Hej, hej, kup se klej! Everybody, orą pole! Everybody! Everybody, oraj pole! Na traktory, oraj pole! Everybody, pomarańcze, kurwy stoją, a ja tańczę. Everybody, kalafiory, kurwa i pierdolone potwory. Ja pierdolę wszystkie cipy, kurwa, wszystkie zjebane dupy. Kurwa, na tę imprezę w remizie jest zajebiście, kurwa. Oraj pole na traktorze, hej, hop, siaba, daba, oraj pole na traktorze, hej, hop, siaba, daba, hop, siup, hop, siup, cztery baby, osiem dup, hop, siup, hop, siup, cztery baby, osiem dup. Everybody na traktorze, siadaj, oraj pole, przypnij bronę na traktora i oraj te pola. Wszystkie pola mi zaoraj, kurwa, kurwa, na traktora, no i chuj. Everybody, everybody, o i chuj, rzucaj gnój, no i chuj, przerzucaj gnój widłami, gnój w stodole mojej przerzucaj, kurwa mać. Oraj pole na traktorze, wieśniak jesteś, wiesz, o co chodzi mnie. O kurwa mać, ja pierdolę, jak to fajnie tak się ore pole na traktorze, przypnij bronę, oraj pole na traktorze. I widłami gnój przerzucaj, to jest wypas, wypas full, wypas full, oraj pole na traktorze, na Ursusie, na kurwa kombajnie swoim. I kombajnem popierdalaj, oraj pole i zasadzaj te buroki, nie tutaj. Czyste filce przy dzień w dzień, kurwa, a w nocy czystą kufajkę, no i na imprezę zapierdalaj do remizy. U nas na działce, kurwa, będzie zajebiście, kurwa, na tej wiosce będzie po prostu smerfastycznie wyjebiście. Rolnicze disco, rolnicze disco, wow, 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 rolnicze disco, impreza w remizie, wow, wow, rolnicze.